dwudziestego ósmego grudnia bieżącego roku odbyła się ostatnia w tym roku sesja Rady Powiatu Kłodzkiego, w czasie której radni, Zarząd Powiatu Kłodzkiego, harcerze oraz Zarząd Powiatowy Ochotniczych Straży Pożarnych podziękowali wieloletniemu staroście kłodzkiemu Maciejowi Awiżeniowi, który z dniem dwudziestego pierwszego grudnia został powołany na stanowisko wojewody dolnośląskiego.
Formalnie wszedłem w, w środę i odbyło się przekazanie dokumentów, przekazanie biura. W bardzo kulturalny sposób. Muszę tutaj podziękować panu wojewodzie Obremskiemu. Rzeczywiście przekazanie było bardzo profesjonalne. No a pierwsze dni bardzo, czy pierwszy dzień od razu bardzo, bardzo mocny, bardzo gorący. Trzeba zrobić przegląd kadr. To, co mówiłem też publicznie, że każdy, kto został powołany politycznie, nie powinien się dziwić, że zostanie odwołany politycznie. Natomiast każdy urzędnik, który pracuje w sposób porządny, rozsądny i dla dobra mieszkańców, może być bezpieczny, może czuć się bezpieczny i tego dopilnuję. Jestem nauczony tego, że bezpośrednio jestem rozliczany, jako starosta byłem rozliczany przez mieszkańców. Jeżeli coś było nie tak, coś się nie, coś nie pasowało, to natychmiast mieszkańcy mogli do mnie trafić. Pamiętajmy, że administracja, także rządowa, to są usługi. Powinniśmy być uprzejmymi ludźmi, którzy załatwiają profesjonalnie sprawy. Nie powinno być to przeciągane, a tak niestety też się czasem zdarzało. I co ważne, wszelkie sprawy powinny być też załatwiane zgodnie z, zgodnie z prawą, z, naj, z prawem i z najlepszą wiedzą urzędniczą. Moją filozofią bycia wojewodą to jest nie tylko przekaz informacji z jednej strony, z góry na dół, czyli od rządu do Dolnego Śląska, ale także odwrotnie, czego my oczekujemy i jakie mamy propozycje, także wobec na przykład ustawowych zmian. I myślę, że ten dialog, który też jest widoczny z samego rządu, z organizacjami pozarządowymi, z samorządem, także będzie prowadzony przeze mnie i do tego też jestem powołany.
Ja e, pracuję z panem starostą dziewiąty rok i ta współpraca była rewelacyjna dla mnie. E, to taki czas, że jest mi bardzo smutno, że on odchodzi. W tym sensie, że fajny szef, super szef e, i naprawdę nasze zarządy nigdy nie kończyły się kłótnią. Te zarządy były zawsze takie koncyliacyjne, nawet jeżeliśmy się ścierali z poglądami, bo ścieraliśmy się, bo na tym to polega. Natomiast nigdy nie wychodziliśmy z tego zarządu mm, skłóceni, czy, czy nie doszliśmy do porozumienia. Jest mi bardzo dzisiaj smutno, że nastąpiła ta chwila, bo tak naprawdę trudno się było spodziewać, że to nastąpi, bo raptem parę miesięcy, tym bardziej, że jesteśmy w przedłużonej kadencji, więc wydawało się, że, że zakończymy tą kadencję w tym samym składzie. No ale z jednej strony życzę panu Już wojewodzie z samych sukcesów i bardzo się cieszę, że taka osoba właśnie, osobiście taka osoba będzie naszym województwem zarządzać, tym bardziej, że pan starosta deklaruje współpracę i ja wiem, że ta współpraca będzie. Ja, ja, ja nie przypuszczam, ja po prostu wiem.
Jeśli chodzi o zarząd, zarząd powiatowy, rzeczywiście musiałem złożyć rezygnację i tę rezygnację zarówno z, ze starosty, jak i z radnego powiatowego złożyłem. To jest, to się wiąże od razu z tym, że cały zarząd jest poddany, że tak powiem, pod rezygnację, ale do czasu powołania nowego zarządu zarząd dotychczasowym, dotychczasowym swoim kształcie może pracować nawet przez trzy miesiące. Nie przewiduję, żeby tak to trwało. Myślę, że na sesji już styczniowej, czyli pod koniec stycznia, będzie wybrany nowy zarząd, bo ważne jest, żeby był też wybrany starosta, który nie tylko zajmuje się kwestią samorządu, ale także skarbem państwa, czyli zarządzaniem w imieniu, w imieniu rządu. I to są te rzeczy, które trzeba będzie połapać. No ale co ważne, wybory są już bardzo blisko, najprawdopodobniej siódmego czy czternastego kwietnia, więc nie przewiduję, czy będę proponował, żebyśmy nie, nie robili zbyt dużych zmian, żeby nie wprowadzać teraz jakichś niepotrzebnych zamiesza-, niepotrzebnego zamieszania.
Będę kandydatem na te trzy miesiące, niecałe cztery miesiące kandydatem na starostę, no a będzie jeszcze zarząd. Też bym chciała, żeby pozostał w tym składzie, w który jest, o ile zostanę wybrana jako starostę. No i będzie jeszcze potrzeba wybrania jednego członka zarządu. Dzisiaj te cztery miesiące są istotne do końca, do końca kadencji, dlatego że no jest wiele problemów, które się toczą i, i, i trzeba je do końca przypilnować kadencji, więc no z racji tego, że jesteśmy osobami już doświadczonymi na tych stanowiskach, mówię o mnie i, i o całym zarządzie, więc dlatego chodzi tu, żeby była kontynuacja.
W trakcie trzynastej sesji Rady Powiatu Kłodzkiego rozpatrzono i podjęto uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kłodzkiego i uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Jako przewodniczący Komisji Budżetu jestem bardzo zadowolony z paru faktów, które znalazły się w budżecie. No, jest jasną rzeczą, że on jest zbilansowany, tam jest drobny deficyt, który będzie pokryty przychodami. Natomiast to, co mnie cieszy w szczególności, to to, że po stronie dochodowej w sprawach majątkowych mamy jedenaście procent zaplanowanych dochodów, a wydajemy aż czternaście procent na sprawy majątkowe, z czego sześćdziesiąt procent tych pieniędzy pójdzie oczywiście na drogi. Wiadomo, że to nie wyczerpuje potrzeb w tym zakresie, ale to jest bardzo ważna, taka odważna decyzja zarządu i radnych, którzy poparli ten budżet. Więc możemy się spodziewać, że może tych pieniędzy będzie jeszcze więcej pozyskanych, bo większość środków właśnie jest, są to środki zewnętrzne, gdzie dokładamy udział własny. Drugim ważnym elementem, który należą się wyjaśnienia, to świadomość tego, że ponad siedemdziesiąt procent wydatków powiatu, tej jednostki samorządu terytorialnego, są wydatki na oświatę i szeroko rozumianą sferę społeczną, wydatki rodzinne. Więc my nie mamy za dużych możliwości jakby przerzucania rzeczy na sprawy, które są bardzo ważne, inwestycyjne, ale mimo wszystko udało się tych środków wygospodarować i również mnie to ogromnie cieszy, że znajdują się tam środki na inwestycje w sferę oświaty, to są remonty budynków, docieplenia i tym podobne sprawy. Z tego bardzo, bardzo się cieszę.
W czasie sesji podjęto również uchwały między innymi w sprawach zmiany budżetu powiatu kłodzkiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok oraz zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu kłodzkiego.